Mahonk.
Jaki machołk? Tu nic nie ma.
Jesteś bez głowy. On się prosi, on się prosi, żebym ja go zajebał.
Ale o czym ty roz... o czym ty gadasz?
No jest, jest jak jedziesz w stronę miedzi, lata za mną machołk.
A.
Jedziesz, jedziesz bez głowy, lata nade mną.
Pojechać do ciebie?
Wszędzie zginąłem. Przydałoby się, przydałoby się, bo ja wiesz, nie mogłem amu nic napisać, nic nie mogłem nic zrobić, a lata nade mną.
To weź ty, Raf, do niego napisz. A ja do ciebie jadę. Meine Freunde.
Lata, lata nade mną, kurwa, jak jakiś nobek. Zaraz wysiądę mu wyjebie, kurwa, i na tym się skończy. Jego machoł będzie rozwalony.
Napisz mu ostrzeżenie, żeby odleciał stąd, inaczej może zostać, zostać zestrzelony, tak?
Nie, machał jak...
Chłopie, ja, ja, ja przebiłem. Nie takie auto. Yy, Helkę. Yy, spytaj się tego, Rafała, co nie Rafał? <laughs>
Napisałem mu ląduj albo strzelamy.
Patrz, strzelają gdzieś. Tu wy?
Dobra, strzelamy do niego, ta?
Poczekaj, jak nie wyląduje, to tak.
Odlatuje, nie wiem, co on robi.
Gdzie on jest? W którym miejscu odleciał?
Eee, niedaleko mnie jest. Azymut trzysta ode mnie.
Mogę strzelać?
Oba widzę.
Jakieś strzały od strony kawali? Czy mi się wydaje?
To ja.
Machoł, he, ten Heni Pierdek lata. Ale z górki to strzela. Strzelamy tego machołka?
Ta. Tylko kurde...
O chłopie, tam gdzieś zaleci.
Tylko kurde Z M K dwadzieścia to weź to kurde traf najpierw. Nie, nie ma co.
Za daleko.
Może jakby były jakieś snajperki, to jeszcze by poszło.
Powiem, że ja też snajperki nie mam już. Biedny ta policja się zrobiła teraz.
Ja bym kurde trzysta dwadzieścia chciał, ja to kurde zawsze snajperem w armii byłem. Jak koopy graliśmy. Kurde, jak ja bym czegoś nie ustrzelił, to nikt by nie ustrzelił chyba.
No.
Do tego Night Stalker, kurna, i nie ma mocnych na ciebie.
Ja tylko z Night Stalkerem chodzę.
Nas jest trzech. Dobra, trzeba byłoby nas rozdzielić.
No ja, ja se jadę gdzieś przed siebie.
Leci na ten. No, jedź tam prosto, tam obczaj, może tam jakieś coś będzie na skupie miedzi, żeby nie napadali ich. Bo dużo osób widziałem miedź robiło.
No to pojadę, można porywać od trzech policjantów? Nie. <laughs> Nie można porywać.
Że nie. Yy, o dwóch. Chociaż mnie porwać, kurwa. Co myślisz, że kurwa, że ja taki łatwy był?
Kurde, bym sobie dzisiaj w C S A zagrał jeszcze rundkę. Punkt kontrolny.
Wczoraj szukałem serwera polskiego. Pomyśl to, że nie, nie znajdziesz.
Ale do czego?
Yy, do R P, żeby sobie zagrać. Polski serwer. Wpisywałem P L, żeby mi wyskoczyło polski serwer. Taki fajny, żeby sobie pograć, co nie? Jest tylko R P, jesteśmy P jeden X, jakiś Brochom coś tam i Lost Island.
No Bornholm jest y, chyba okej. Znaczy ja tylko filmiki z niego widziałem, ale fajnie wygląda.
Nie, kijowe teraz ci powiem. Grałem.
No i ten właśnie, i Lost Island.
Moho, mochą nad kanalą.
Tylko tego, co mi się, tylko to, co mi się nie podoba na tym tym Bornholmie, to jest to, że ten... Za, po każdym restarcie są w innych miejscach te różne punkty, skupy i tak dalej.
Te mody są.
Kurde, te światła w samochodzie nic nie dają.
A mi się nie podoba jedna rzecz jeszcze.
Ej, kiedyś chyba mocniej świeciły światła w samochodach w armii.
Ja, ja pobierałem te gówno, tego moda, to non stop mi przerywało. Yy.
Ej, czy mi się wydaje, czy kiedyś mocniej świeciły światła w samochodach w armii?
Czy ja wiem?
No, normalnie gówno widać, że tak to ujmę.
A, poleciał sobie.
Ja mu odpiszę, że od czterech.
Woluju, driftem, woluju, a, a, zachowanie.
A co robisz?
Ja nic, zwiedzam sobie Altis.
Wiedzę, wiedzę.
To gdzie ty tak driftujesz?
Na zakręcie śmierci, a gdzie?
Aha, wszystko jasne.
No ja sobie jadę, jadę, a tu nagle zakręt, bo...
Ile, ile ja się wciskałem, do policji można, do policji można, otwarte jest, do policji można. <laughs> Zamknięte.
Dobra, zrespiłem się gdzieś z M X-em, bo umarłem.
Nie, naprawdę, te życie i to inne, dajcie troszeczkę niżej, byście mogli.
Ej, czemu jak zginę, to mam M X-a teraz?
Zrespisz się na wyspie?
Się pewnie zbugowało.
Nie zawsze, na każdym serwerze tak jest czasami.
No zrespiłem się na komisariacie policji obok lotniska i mam... I mam M X-a, jestem z tego bardzo zadowolony, bo to jest dobra broń. Teraz policja, furę, szozę, coś tam. No i nie mam hajsów. Muszę iść po hajsy.
Zarabiaj, zarabiaj. Nie było cię na, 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 na tamtym, na naszym, yy, no na, na naszym kurwa lotnisku, no to tak masz teraz.
Na czym? Jakim lotnisku? Przepraszam się.
Bo wcześniej było lotnisko.
No sorry, przy kompie mnie nie było wcześniej, tylko chwilę sobie w Kolina pograłem.
Myśmy pozarabiali kilka milionów.
Jest tu gdzieś jakiś bankomat? Na tym komisariacie policji? W ogóle te drzwi są kuloodporne jakieś, albo coś się zbugowało, bo... To jakaś masakra jest, co tu się dzieje? I czemu tak jakaś helka obok mnie lata? Darku, czy na komisariacie policji obok lotniska jest jakiś bankomat?
Posprawdzaj w, w tym, w kasie albo w słupie.
No w kasie tu wszędzie szukam i nie mogę znaleźć. Są mar...
Musisz blisko podejść.
No ale czego blisko?
Kasy albo słupu.
Tu nie ma kasy żadnej. Ja chcę po prostu bankomat, nie chcę kasy. Mam nawet świetliki, mam granaty dymne mam, ej!
Yy, ty, o właśnie, da, tak, słyszysz?
Hmm? No.
Odkryłem jeden błąd taki. Ja chciałem, mieliśmy zamknąć szlaban na wciskało się zero, co nie? Przy komisariacie policji, to mi pokazywało bankomat.
O.
Jak wyjeżdżasz z komisariatu, co nie? I chcesz, i chcesz zamykać od razu szlaban, jak już autem przyjechałeś i wciskałem z y, O i za chwilę mi się
Ej, ten machołk obok mnie teraz lata, nie?
pokazało mi się za chwilę ten, wiesz co? Yy, bankomat. I mi kurwa, wiesz, mało mnie wywalił coś. <laughs>
Ej, ja tu czuję się zagrożony, nie?
Gdzie?
Nic ci nie może zrobić.
Na komisariacie policji z tym machołkiem obok mnie lata i... I nie wiem, co tu się dzieje. A ja nie mogę znaleźć głupiego bankomatu.
Napi napisz, żeby odleciał.
Tam koło salonu lotniczego masz A T M, ci piszę.
Gdzie?
Salon lotniczy.
O, jest taki kawał drogi z buta.
I po scrolla nie możemy kąt tego namierzać. Też szkoda.
Z czego nie można namierzać?
Ile to jedzie? A to gdzie on tutaj taki, taki mi wjedzie tutaj? A ty wjechał!
Teraz pół kilometra z buta muszę biec jeszcze. Jeszcze naokoło, bo jeszcze jakieś mury są dookoła tego, tego. Musicie to poprawić, Darku.
Czy on niszczy, czy mi się wydaje?
Co on robi?
Złe parkowanie.
Darku.
Kuj go, kuj go za złe parkowanie.
Co?
Przy tym komisariacie musicie zrobić bankomat jakiś. No bez sensu jest bieganie pół kilometra do bankomatu i pół kilometra z powrotem.
Nie mogę tego wziąć, tego, tego kłachemta.
I potem jeszcze raz, bo ci kasy zabraknie.
Nie mogę. Ej, odholuj mu za złe zaparkowanie.
Dobra, mam.
Nie jeździ mu, tylko odholuj. Ty głupi jesteś, Lester. Juras pisze.
Porwali mi koleś, kolesia, czekaj, może por mogę porwać.
Mogę, napisz im.
Dobra, kto jest negocjatorem? Owen.
Ja nie mam, nic nie mam, jestem biedny.
No właśnie o to chodzi, dlatego bo jest negocjatorem. <laughs> Idź do Jurasa.
Nie mogą porywać. Dopiero od cztery. Napisz im, że się to nie uda.
Ja w ogóle znalazłem machołka, który stoi na lotnisku.
To ukradnij i rozwal.
A to Giero.
Spierdalamy!
Co?
Zbychu.
Dzień dobry, panie policjancie.
Witam.
Za blisko czasami nad głowami nie lata szaleniec?
Sound microphone muted.
Słucham?
Ten za nisko czasami nad głowami nie lata? Szaleniec? Machołkiem?
No nie wiem zbytnio, dopiero tutaj się zrespiłem i ciebie uleczę, bo trochę chyba ranny jesteś.
Troszeczkę. Yy, kolega tutaj ten.
Tak? Proszę wylądować. Proszę wylądować.
Microphone sound resumed.
Ten gościu od machołka coś kurde kombinuje, no prawie mnie chciał zabić tym machołkiem.
Yy, on chce, chce, chce porwać. Pytaj się.
Tylko nie wiem kto to jest, nie? Bo nawet nie, nie można sprawdzić, nie ma jak.
On tam idzie, nic nie zrobi. Yy, Darku, jak tam? Robić te... Idźmy, obniżać to, idźmy zieloną strefę? Bo ja bym chętnie miał taki, idźmy stan wyjątkowy w Kawali. Ale bym sobie kupił jakąś snajpę, bym miał. Wracam na tą wieżę, co jest koło komisariatu. Uff, ale bym tam kosił.
Albo oni ciebie.
Albo oni mnie.
No, jakąś snajperkę by się przydało dodać.
A ja idę na piechotę.
Ja lubię snajperki.
<laughs>
Dobra, kit z tym machołkiem. Idę po jakąś furę.
Coś w jajko?
A ty?
Ten jeździec bez głowy chce mi blokowali podwieźć.
Yy, tak, i co? Dzisiaj było, było gdzieś koło dwudziestu graczy? Mi się zdaje, że było.
Boże.
Ludzie uciekają.
Kurwa.
<laughs> No jedź.
Jak? Posrał mi w dupę.
Chciałbyś.
Easy. Kurde, mało osób się robi na serwerze.
Znasz, znasz takiego Giero? Bo ja go znam z tego, z y, jeden P jeden X.
Weźcie mu napisie, żeby oddać od posterunku policji, bo ląduje na posterunku policji. Ten jeździec.
Gdzie ty jesteś? W jakim mieście?
A nie, wylądował obok. Kurna, troll jebany.
Nie przejmuj się, strzelaj od razu.
Co?
Nie przejmuj się, strzelaj od razu.
User left your channel.
Nie no, nie będę mu rozwalał helikoptera, tak?
Gdzie go?
Latają tym machołkiem i myślą, że są fajni.
O, jakiś ban dostał. Admin ban, admin ban, P L online. A nie, to, to za coś. Pingi pewnie. Na jakąś akcję jechać. Dziewięć ludzi jest. Coś pewnie robią, kroją.
Albo trolują.
E, po restarcie, da, da, tak, po restarcie coś nowego będzie, czy tak nie za bardzo?
Darka tu nie ma.
A, nie ma go tu.
No rozwalił się, kurna, tym machołkiem na komisariacie policji, no.
Powiedz mi, ej. Powiedz Darkowi, żeby jest najstarszego szeregowego tam. Sierżanta, sorry.
Czekajcie chwilę, się z tym typem muszę rozprawić.
Jakobi? Czas się to nie zajmuje. Do...
Microphone muted. Sound muted.
Halo, halo, gdzie pan jest? Proszę nie latać tak nisko.
Jak zobaczę, że jeszcze raz pan lata poniżej stu pięćdziesięciu metrów, to już będzie mandacik niestety. No i czemu nie mogę naprawić? Wie pan co, może panu odholuję po prostu i pan wyciągnie z garażu, bo niedaleko lotnisko jest i tak. A nie mogę naprawić, coś się zbugowało chyba.
Sound microphone activated.
Resumed.
O Jezu, jak będziecie tego widzieli jeszcze tego raz, jak tam... Tego bez głowy, to weźcie mu mandat, dajcie jakiś. Odholowałem pana helikopter, może pan iść po niego do garażu. No co on ode mnie chce jeszcze? Zaraz go wyprowadzę stąd, za, za uszy go wytargam. Proszę opuścić posterunek.
User joined your channel.
Co to tak ryczy?
No ja pierniczę.
Halo?
No właśnie nie widzę, coś musiało się... A, ulecz, okej.
Robicie ten, jak to?
Coś kurde się mi zbugowało, widzisz? Nic nie widzę, czatu ani tak dalej.
Bo porwali tego typa, robicie, yy, nie wiem, robicie coś z tym?
Z czym?
No, z tym, że jakiegoś kolesia porwali.
Czym? Nie da się, do czterech policjantów.
Nie.
I czemu się nie da?
Do czterech policjantów.
Od kiedy?
No zawsze.
Od zawsze.
Przecież jak ty, ja, Seba byliśmy w trójkę jakoś tam to chcieliśmy robić, sam
<laughs> Ja pier...
To było, to było, to było dla zabawy.
mówiłeś. No a czemu teraz nie dla zabawy? I tak na serwerze nic się nie dzieje.
Proszę opuścić posterunek, no co za...
Niestety. A co to ryczy, kurwa? Syrena na, na kawali.
User left your channel.
No.
O, przestała ryczeć, kurwa, w końcu.
Co?
No ryczała jakaś syrena w kawali.
Co?
Mówię, ryczała jakaś syrena w kawali.
Skąd syrena?
No nie wiem, no kurwa. Kurwa, trzysta sześć razy udarło się.
<laughs> Siema, mistrzu.
<laughs> Co? Chodź, chodź, zobacz, chodź. Jesteś taka mali? Coś ode mnie? Ralf, chodź tu. Chodź tu, patrz. Chodź tu, chodź, patrz. Patrz. Włącz to. Włącz to. Ciśnij to.
O Jezu, ja reloga muszę chyba zrobić, bo coś mi się zbugowało.
<laughs> Dupne.
Jezu, weź mu ktoś napisze, że nie ma wymaganej liczby policjantów. Jest tu Darku? Nie ma Darka.
A że co?
No bo jak przy czterech policjantach można porywać.
No. Tu są syreny strażackie, w sensie te, takie te pożarowe co są.
Ej, pierdolę, zaraz mnie szlak trafi z tym jeźdźcem bez głowy, wiecie? Jeszcze auto mi zajebał.
Nie, za, nie zapinałeś auta?
No na komisariacie było, kurna.
Wyłącz to!
<laughs> Dupne.
A jak ja go znajdę, go zabiję po prostu. Mam pozwolenie?
No. A co ptaku pisze?
Lester. Lester. Lester jesteś?
Jestem, jestem za chwilkę.
Mogę go zajebać?
A, ale co ci robi?
No troluję, kurna, auto mi ukradł z posterunku.
No to kurde, no to ja ci auto ukradłem, to już masz go, to jest akcja, to ja możesz go już my poszczelić i...
Dobra, zostawił je.
No to ogon.
Zostawił je.
Nie działa.
Na szczęście.
Już nie działa.
Wpłacę hajsy.
Ty, Lester, chodź tu podejdź.
Resty jedynki wpłać.
Ale mgła się zrobiła.
A. Dobra, auto mi ukradł. Wziął je na hol, podczepił pod helkę jeszcze.
Strzelaj.
No wale, kurde, full auto. No full auto to może nie, ale...
Ej,
User joined your channel.
Dobra, już jestem.
ej, syreny nie działają już.
Dobra, ma... Ma te auto, zarąbał mi je chyba już. Raczej go nie zestrzelę.
Darku, jesteś na grze?
Nie.
Ty wiedziałeś o tych syrenach?
Jakich?
No co masz na rynku?
Kurwa, kawalia ryczy.
Te takie przeciwpożarowe jakby?
Nie.
To chodź.
Ty, a jaka mgła? Ja piernicz.
Wbij i chodź.
No troszku.
Nic nie widać.
Ale się...
Straszna mgła jest. Bo serwer nie zaczął.
Ale jakie syreny?
No syreny.
No kurde, powali. Taka straża, strażacka albo coś, tak ryczy kurwa fest.
Na rynku.
A je- <laughs> eee, jak wy ją włączyliście?
Takie alarmowe jak masz... No, dla scrollu, no nie? Ale już się wyłączyły.
To wyłączcie. To dobrze. Gdzie wy je włączyliście?
No podchodzisz i scrollujesz i po niemiecku coś pisze.
Ale do czego?
No tu jest taki słup z tymi, z głośnikami.
Nie będziecie tego, tego ziomka widzieli, to weź coś z nim zróbcie, ja muszę reloga zrobić, bo zbugowany jestem.
Z W.
I czatu nie widzę.
User joined your channel.
Tu, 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 tu.
Dobra.
Okej, światło zapaliłem, bo ciemno jest. Dobra, chyba nie muszę do końca serwera wychodzić z lobby.
Ty, yy, Owen,
No.
napisz mu, a my mamy Blackfoota. Nie zawahamy się go użyć. Postrasz go.
Nie macie Blackfoota.
Cicho. Ale postraszyć go można.
Dzięki mistrzu za followa też. Znaczy się teraz yy, serwera wszedłem, bo zbugowany byłem.
Aha.
Czy tu się nie zapisuje postać? A jest. Mój M X. Ale mgła kurde przejebana jest. Darku?
Hmm?
Jest tu Dark? Weź trochę ammo do M X-a dropnij. Jak to pięć sekund się zacina?
O, będą mogli porywać, bo jest, za chwilę będzie czterech policjantów.
Dlatego wbiłem, bo to mnie porwali. Chłopaki coś chcą porobić.
Ale to Bartek jesteś, ale Bartek, to cię wyrzuciliśmy z listy, bo powiedziałeś, że jesteś cywilem chcesz być.
No wiem, a jeszcze mam slota, dzisiaj mogę i tak.
Dobra.
Możecie mnie wywalić wieczorem.
Sound microphone muted.
Słuchaj mistrzu, w takim razie ja ten, wezmę, może zresetuję tego streama. Bo mi pokazuje, że jest zero zgubionych klatek na sekundę. Więc... Nie wiem, jaki to może być problem. Eee... Wezmę tego streama, zresetuję tak i wracam za pewnie ile tam, piętnaście sekund to zajmie. Także do usłyszenia.